Cześć, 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 siemaneczko, dzisiaj gramy Minecrafta. Ja nie wiem, czy dokończyłem wczoraj, co robiłem na odcineczku. Nie. Czekajcie. Mam trochę problemy z myszką. Okej, możemy iść. Czekajcie. Okej. Idziemy. Yy. Tak to wygląda. No, czyli zrobiłem inaczej, ale tu. Pycy, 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 pycy. Tą ścianą się zajmę po odcineczku, więc spokojnie. Yy, no i tym w ogóle, tym takim, to taka kałuża mnie denerwuje. Więc to zobaczycie na live'ie o, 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 o dziesiątej dwadzieścia. Pyk i tak to wygląda, słuchajcie. A co dzisiaj, w dzisiejszym odcinku miałem robić, to już wam mówię. Mieliśmy kontynuować wieżowiec. Yy, powiększyć to i trzy, dwa, jeden. Kontynuować go yy, przestrzenie, tak wiecie. Więc na co to będzie leciało? Na nasz budynek i granica, ok. Teraz potrzebuję zielonego. Mhm. Okej, symetrycznie musi być. Więc pyk. Kurde, spadłem. Dobra, i trochę się zajmę domkiem ekipy. Dobra. I to, co teraz zrobię, to was może y, zdziwić, bo nie mieliśmy tego w planach. A natomiast teraz to robię, więc proszę Państwa, czy ja to symetrycznie zrobiłem? Piszcie na Twitterze, czy ja to symetrycznie zrobiłem. A teraz lecę tam. Czekajcie, się przesunę do was bardziej bliżej. No, tak to wygląda. Oj, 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 niesymetrycznie widać.
Oj, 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 nie symetryjka. Tutaj coś nie grało, więc to naprawiłem. Bo nie było symetryjka. Tu się wchodzi. Będzie taki... To jest tylko y, taki. Okej, i tu jest rząd. Tu się wygłasza wszystkie zmiany na Bartkowicach. I dobra, lecimy teraz do domku. Wieżowiec jest ogarnięty. Lecimy teraz zmiany w domku. Kurde. Ach. No ja cię, ja cię, ja cię. Pyk. Haha. Pyk. Okej. O kurde, dawno tu nie byłem. Jeszcze nikt nie dołączył, co jest? Róże są. To jest mój hak, jak się szybko przemieścić na drugą stronę. Tutaj można szybko patrzeć, jak ktoś się goni. Pyk kanałem. Już się nie ma, nie? Ale żarty żartami, ale trzeba coś zrobić z tym domem. Bo mnie trochę denerwuje. Jak mamy ten dom, nie? Kurde, ciężko się teraz wchodzi. I to. To mnie denerwuje. Bo już to uzgadnialiśmy wczoraj wieczorem, yy, że tu jest woda pod tym. I pod tym całym tym, tą powierzchnią jest woda. I jak tam zeskoczę, to już nie wyjdę, nie? Więc trzeba uważać. Bo to bardzo jest głębokie. Tu będziemy mieć basen przegłosowany. Słuchajcie, będziemy mieć pod ziemią basen. Na razie to zakrywam. Tylko chciałem wam pokazać, e, jakie wady mamy. No i już zniszczyłem. Nie, jakie wady yy, Bartkowice mają. Więc przegłosowane wejście do basenu robi się. Przegłosowane, słuchajcie. Tylko czy to nam się nie zepsuje? O nie, bo zaraz się uduszę. Chyba szybko lecimy. Uuu, Dobra. O kurde, a tu nie ma wody. A tu jest. To, żem źle się wkopał. A i tak będzie dłuższy basen. Pyk. Czajcie, że pod domem mamy basen. Tego jeszcze nie było na tym kanale. Tutaj to to zabuduję, bo też nie chcę mieć jakiegoś dużego serio basenu. I żeby nie było widać tego dirta. Co tu jest dziura? Zakryto. Żądamy nie mieć dziury. Ja chciałem tylko taki, żeby wejść, popluskać się i wyjść, nie? No po drugiej też będzie strony woda, ale tu ma być najwięcej. Pyk, pyk. Bym musiał iść na wyprawę po dynię, to bym tu takie zrobił. No i żeby nikt też nie przechodził dołem. Bo to jest oszukaństwo, że ktoś będzie miał takie tutaj tajemne, bo yy, bo tu może być też baza, nie? I żeby nikt tam nie przechodził. Ta podłoga będzie z drewna. A natomiast żeby nie chodzić po ziemi. I to będzie też się trzeba było załatać drewienkiem. No i tutaj, żeby nikt, żeby nie było przepływu, ale chyba woda tutaj będzie, więc spoczko. No spoczko, spoko jest. No i jeszcze podłogę. Ej, ładnie to wygląda. Taki pod domem basen. Oj, zaraz się uduszę. Dobra, i leci. Pyk, pyk.
Ile minut nagrywania? Dziewięć. To jeszcze coś zdążę. Nie, nie. No i teraz krótsze będą odcineczki, słuchajcie. Ale yy, więcej będzie. Muszę to nadrobić. Dzisiaj, nie wiem, czy post- dzisiaj postaram się odpalić live'a. Streama, no trudno trochę mi będzie, ale zobaczymy. Śledźcie mnie tak do... Teraz mnie śledźcie tak do dziesiątej. Postarajcie się być na laptopach i na YouTubach. Postarajcie się, dobra? Bo będzie się zaczynało o dziesiątej dwadzieścia. Zapraszam, dziesiąta dwadzieścia yy, leci live, nie? Jak dla mnie to jest wyśmienicie. Co ja tutaj odwaliłem, słuchajcie, patrzcie. Idziecie sobie tutaj. Patrzycie, co tu kurde się odwaliło, to basen. Patrzcie, jaki ładny. Tutaj jeszcze macie zniżenie o jedną kratkę, a tu podwyższenie. Tu jeszcze jedno podwyższenie. Tutaj dla taka jedna, jeden kratka dla, no, usiąść sobie, poczekać. A tutaj można się przebrać. No czy tam i wejść sobie, popluskać się. Tutaj widoczki. No. To było na tyle. Ja tu jeszcze trochę pomajsterkuję. I widzimy się na live o dziesiątej trzydzieści. Pa, pa, widzowie.